Cześć, siemanko ludziska, witam was po raz kolejny w ósmym już odcinku Dishonored. Ostatnio, widzicie, skończyliśmy w tym oto dziwacznym takim miejscu, ukryci za jakimś metalowym czymś, nie wiem co to jest. I teraz rusza, ruszamy sobie w dalszą e, drogę, w dalszą podróż, w dalszą przygodę. Jak sami wiecie, przygody ze mną w tej grze są bardzo, widzicie, krwawe. Już zacząłem od uśmiercenia pewnego szczura, Bogu ducha winnego zresztą szczura. Chociaż szczury, jak wiecie, przynoszą perfidne zarazy, perfidne choroby, więc myślę, fach, że zrobiłem dobrze. Otworzę śmietnik, bo ciągle ufam, że w końcu w tym śmietniku znajdę coś wartościowego. Dobra. Idę na ten cały plac. Tutaj gdzieś są jakieś biura też na wskaźniku na mapie, ale to chyba o, o, chodzi o te biura, w których już byłem. Mhm, tak. Dobra, to tam już nie chcę iść, bo e, już tam wystarczająco na, narobiłem marazmu i zabiłem wystarczająco wiele e, osób. Przemknę teraz tutaj. I zobaczymy, co nam z tego wyniknie. Będę się starał, żeby moje odcinki nie przekraczały dwudziestu minut. Max, każdy z nich będzie miał dwadzieścia pięć minutek. Gdzieś tutaj przed chwilą widziałem, powiem wam szczerze, jakiegoś kolesia, jakiegoś wartownika, tylko gdzieś umknął i nie wiem, gdzie teraz przebywa. Tutaj są jakieś jeszcze drzwi, może nimi się da gdzieś przeczmychnąć, ale nie, one to są chyba tylko jakieś wyloty powietrza. Za cholera, nie wiem, gdzie tutaj się mam udać. Tam są biura, już w nich byłem przecież. Eee, tutaj jest plac Holgera. Zobaczymy, co tam na tym placu się będzie działo. Otwórz, ja bym chciał popatrzeć przez dziurę. Da się? Nie da się. No to wejdę tam na ten plac i zobaczymy, co się stanie. Uuu, tu już jest biuro nadrewidenta. Go chyba właśnie tak mam ubić, moi mili. Dobra. A więc do rzeczy, kurde, gdzie tu się schować? Bo tam już widzę jakiegoś typa. Ten typ mes. J. Yy, nie H, J chcę nacisnąć, ludziska. Campbell zamierza otruć kapitana straży Kurwowa. <laughs> Kurwowa, ale dowaliłem, Kurnowa. Rewident niskiego szczebla został zmuszony szantażem do zatrucia drinków, które mają wypić po spotkaniu. Aha, więc muszę tak zrobić, żeby nie wypili tych drinków. Poczekajcie, przydzielę sobie może najpierw jakieś e, moce, runy do mocy. Żywotność, to by było fajne. Mroczny wzrok. Co to mi da? Możesz, a, możesz widzieć w ciemności, dostrzegać żywe istoty przez ściany, włącznie z polem widzenia. B, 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 B. To jest fajne dosyć, ale to, to też jest fajne, widzicie. Jestem taki troszeczkę rozdarty. O, la, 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 la.
Ajajaj, ależ jestem rozdarty. Nie wiem sam, co jest lepsze. Mignięcie poziom drugi. Gwałtowny ruch naprzód pokonujący dłuższy dystans. Aha. To też się przydaje to miganie, co ludziska? A to? Regeneracja zdrowia ulega przyspieszeniu. To też jest fajne, widzicie, a ja prowadzę dość tutaj takie krwawe jatki, nie? Mam pomysł. No nie mam, kurczę, pomysłu. Mówię, że mam pomysł, ale nie wiem. To bym dał albo to. A wy? Ach, dam to, jakoż, że prowadzę naprawdę krwawe jatki. Dobra, mkniemy dalej. Zapisujemy stan gry, żeby nie było odwrotu. I mkniemy dalej. Postaramy się tutaj jakoś przedrzeć niepostrzeżenie.
Hello, Martin. I hear the second day is when the skin really starts to
Tu się schowam. I tak, tu mamy typa i tam typa. Co on taki ukrzyżowany jakiś?
Or is it the itching?
O, żeż w dupę, patrzcie, jak go załatwię.
Or the rats?
Jasper, isn't it? It's not so bad in here, except I miss your...
Dobra, biorę go na, na boczek.
Psst, Corvo, it's me.
Wiem, zaraz cię będę chłopie ratował tam. Tylko muszę te zwłoki, te ścierwo gdzieś ukryć. Spokojnie, zaraz do ciebie wrócę. Chrum.
Now I knew you.
Idziemy.
I told the Admiral you would.
Spoko, spoko, Orinoco. Nikogo tutaj nie ma?
What a sight you are in that mask.
Uuu.
I know who you are and what you're here to do, and I can help. Unlock me and I'll buy you a drink in a couple of days. By the Void, I'll buy you a hundred drinks.
Hmm, nie wiem co zrobić. Jak myślicie, ludziska? Czarną księgę. A kto to jest? Ten jak się nazywa? Poczekajcie. Martin.
I have poor circulation and I seem to have forgotten my mittens, so I'd appreciate it if you could release me or at least go gather some firewood.
Ta postać jest zajęta, no niezłe jaja. Hmm. Dobra, idę tam.
You never appreciate the fine masonry of Dunwall's cobblestones until you've had your face eaten over them for days on end.
Jeszcze do ciebie wrócę, brachu. Muszę teraz zamordować tego Campbella. Tylko nie wiem, gdzie tam się wchodzi. Którędy tam wejść? Gdzieś to tutaj jest na pewno.
Nothing would make me happier than joining you in the faithful task.
To miejsce, do którego muszę się udać. Tylko nie wiem gdzie. Hmm, tych drzwi nie otworzę, poczekajcie, ludziska.
The lever is just to my right here, Corvo.
Zaraza, zaraza, zaraza. Ja nie wiem, gdzie się mam udać. Co o tym sądzicie wszystkim?
Outsider's eyes, these things chafe.
Nie wiem, gdzie mam wejść. Poczekajcie, podejdę jeszcze raz do tego typa. Rozmawiaj.
Free me, and I swear I'll dedicate myself to our common cause.
Skakać mogę i tak dalej, ale jak go mam uwolnić? Aha.
Only together can we end the Lord Regent and see young Lady Emily on the throne.
Tu są jakieś zamki niby, co?
With you as our sword arm, I have full faith in our efforts.
Ale nie umiem tych zamków otwierać, człowieku. Mogę podskakiwać, wszystko mogę robić, ale nie mogę tych zamków otwierać. Tu jest jakaś przerzu...
I'd appreciate it if you...
Chuj, zobaczymy. Co z tego wyniknie. Była tam taka, widzieliście, dźwignia.
Feels good to stand up straight.
Zobaczymy, czy to nie jest żadna podpucha.
Corvo.
Wezmę pistolet zaraz do ręki.
What you're here to do tonight is of the highest importance. We've got to find Emily, so kill Campbell and make it quick.
A gdzie jest ten Campbell, brachu? Bo szukam go już od, od kilku chwil.
Once it's done, search his body for the journal, his notorious black book, and get out of it.
Dobra, no lekko, tylko gdzie to jest?
Campbell is meeting with a guard named Kernow, and word from my informant is that Campbell is going to poison him.
Kurwo, tak, to wiem. Kurnow, kurwow, kurwow, kurnow.
Maybe you can use that to your advantage.
Pewnie się uda, tylko mów człowieku, gdzie on będzie.
All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub. If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer.
Dobra, spoko. Ja sobie już kucnę.
May all the spirits guide you, and may our enemy's head hit the floor without you taking...
W sali. Hmm. Noż kurde, to niemożliwe, że to było, ja tego nie zauważyłem. To niezła ze mnie paruwa. No ale teraz pewnie przez to nie przejdę i tyle z tego będzie. Ha, ale my mamy różne sposoby. Na przykład taki sposób, który okazał się dupiaty, bo nadziałem się na jakieś kolce. I jak ja tam mam ludzie kochani przeskoczyć teraz? Jeszcze raz spróbujemy. Mhm, nic z tego. Poczekajcie, tutaj, tutaj na te rury bym musiał się jakoś dostać, co? O, już widzę, jak to zrobię. Dobra. Sorry, że zmarnowałem troszeczkę waszego czasu. Ale już wiem chociaż jak tam się dostać. Hopla, hopla, hopla. I teraz sobie tutaj zrobię e, taki myk. Noż kurde flak, co za wieś. Czemu spadłem stąd? Tu na róg do mnie. Jestem. O, super. To idziemy dalej. Troszeczkę się zamotałem, ale już jestem na najlepszej drodze, żeby wykonać zadanie.
I was just reading in the archive heretic's brand. It sounds painful.
Tam idą kolesie.
Ritual.
Tam, Jezus, tu jest zadyma.
I've never seen a heretic's brand used. No.
Jezus, co oni mi tutaj wypisują?
Za rzeczy.
Occurrence. But I did spy the face of one so branded. A former member of our order, of course. Out on a retreat, we passed through a fishing town and saw him begging.
What were his crimes?
A, tego szczuru już żrą, to dobrze.
Who can say? The brand is reserved for an overseer, or even the High Overseer himself, who violates our codes.
Uhu. Oni są tam. Są tam. Może ten mnie nie zauważy. Poczekajcie, jakby co, wezmę sobie kuszkę do łapy.
Remember the seven strictures, and you never need worry about such matters.
I will.
Chwila.
Think you'll get your own squad after what happened last night? Never doubt it.
Chwila. Chwila. Dość nieźle mi idzie to skradanie dzisiaj, co? Teraz tu i tu są. O, tu jest jakiś chest mill. U, go będzie ciężko przejść, co ludziska? Tam muszę się udać.
Ah.
Sala spotkań jest tam na wprost. Ale to może można taki myk zrobić. Poczekajcie, gdzie on jest. Poszedł, ten poszedł. To my się udamy szybciutko, szybciutko tutaj. Chrum, chrum. On jest gdzieś tu? Dobra. I chrum. Tam jest ta sala spotkań, tylko jak tam się przedrzeć. O, tam ktoś, żeby mnie nie wypatrzył. Tu reflektory świecą jak szalone. Jakoś górą będę musiał iść. Poczekajcie, poczekajcie. Tak. Chrum. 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 Jestem tu. I co dalej? Nie wygląda to za wesoło. Tutaj mogę wejść do środka. O, fajnie. To wejdę sobie tam do środka, bo tam są fajne fanty. Tylko mogłem chyba tam jednak górą skoczyć. Poczekajcie. Skoczę sobie tutaj. Whip!
Hmm? Things are bad. Could this city get any worse? Indeed, I believe so.
Dobra. Wziąłem sobie napój regenera-, re-, regenerujący.
Probably everything.
Ten poszedł tu, ale tu idzie jeszcze jeden, poczekajcie. Jeszcze jeden typ. Jest blisko. Spróbujemy go zabić?
Ah.
Poszedł tam. Wypatrzyli mnie, wiecie? Zwiewam. Mm-hmm. Zwiewam stąd świńskim truchtem.
Take out his legs!
Co wy powariowaliście, chłopaki? Uuu, załatwili mnie, patrzcie, nie. Nie, nie załatwili, już się wystraszyłem.
Ach, ale rzeź niewiniątek. Jeszcze jeden tam jest. O ty kurwiszonku. A i po co wam to było, psy niewierne? A ja się teraz po prostu zregeneruję. A wy co? Ale alarm na całego chyba jest podniesiony na całej wsi. Tego grabię. Fajne fanciki powypadały z nich. Ale jestem pokrwawiony. Normalnie ciecze po mnie krew. Trzy strzały jeszcze mam. Alarm jakiś, patrzcie, włączyli. Chyba. Poczekajcie, fajnie było tą ciucią tam wjechać. Ale chyba się nie da. Hmm, jak się tam teraz udać, co ludziska? Nie jest to takie proste, muszę tam górą iść tak jak chciałem chyba. To mkniemy. I tak mnie już zobaczyli wszyscy. Już wiedzią, wiedzą, że nie ma ze mną miętkiej gry. Tu by było fajnie się przenieść, nie? Ciekawe, czy dolecę. Udało się. No i spoko. O! Graj na swój sposób ścieżki. W każdej misji znajdziesz wiele ścieżek, którymi możesz podążać. Duże ulice, boczne alejki, okna, szczury, e, szczurze tunele, przepraszam, dachy i drogi wodne. Eksperymentuj z różnymi drogami, aby dotrzeć do swoich celów. No spoko, wiem, bo ja tędy właśnie tak idę, tak dziwacznie pewnie, nie? Nikt tędy pewnie nie szedł. Zapiszę sobie stan gry i powiem wam, mili, widzicie? Tutaj gdzieś jest sala spotkań Campbella. W następnym odcinku do niej wtargnę i po prostu go wezmę, zamorduję. A więc oglądajcie mój kolejny odcinek z serii Dishonored. E, tymczasem siemaneczko, był z wami Adi. No i cóż, bye bye, cześć.